Cześć kochani, ja właśnie siadłam do nagrywania w makijażu. Zrobiłam sobie wcześniej brwi, e, używam nowego produktu na twarz, o którym Wam jeszcze nie mogę powiedzieć, <laughs> nienawidzę tego, ale na szczęście mogę Wam już pokazywać naszą kolekcję z Lullalove. Wiem, że wielu osobom się podoba ten wzór, to jest, pamiętajcie, że wzór autorski, e, który Aśka, e, siostra Ani, a dziewczyny z Lullalove e, same to stworzyły. I po prostu jak zobaczyłam ten wzór, ja nie musiałam wprowadzać żadnych poprawek. Ja wiedziałam, że chcę koral, wiedziałam, że chcę turkus i tak zrobiły. Na głowie sobie związałam, żeby nie zakładać opaski, tylko żeby pasowało taką chusteczkę, taką krawatkę, która jest dołączona do torby, bo można sobie też zamówić torbę. Także to z kolekcji. Teraz właśnie będę sobie robiła makijaż. Fajnie, bo mam dzisiaj taki dzień, lubię soboty, bo po pierwsze młodej nie ma i mogę skupić się na pracy. Jest taka cisza, spokój, nie muszę jechać do biura, nikt mi nie dzwoni, wiecie, no nikt po prostu do mnie dzisiaj nie zadzwoni. Więc to jest ekstra. Rodzice przyjadą po południu, więc zamówimy sobie pewnie jakieś azjatyckie jedzenie, jak zwykle w weekendy. Dodatkowo musimy zjeść to, co jest w lodówce, więc jeszcze mamy szparagi. Musimy wyjeść wszystko, no bo niedługo wyjeżdżamy, więc chcemy opróżnić troszkę tą lodówkę. No i co, wrócę do Was, jak zrobię make-up, ale i tak powiem Wam, że jak są zrobione brwi i rzęsy, to już w ogóle pół sukcesu. Naprawdę uważam, że tutaj już dużo nie trzeba. Trochę mnie wysypało, tutaj sobie dzisiaj dłubałam niestety tu i tu, bo hmm, no czasami ta cera nie jest taka idealna, więc staram się nie dotykać, ale czasami nie mogę po prostu wytrzymać. <laughs> Więc podczas porannego, e, podczas porannej pielęgnacji niestety coś tam znalazłam. Także kochani, ja nagrywam, Darek na siłowni. Wczoraj byliśmy na Johnie Wicku, bardzo nam się podobało, fajne kino akcji, jeżeli lubicie kino akcji, jeżeli lubicie tą postać, to może Wam się spodobać, także ja się bawiłam świetnie e, i fajnie było razem wyjść. No i co? Widzę się już po makijażu. Tak wygląda mój dzisiejszy makijaż. Zrobiłam sobie um, taki błysk na oczach za pomocą pigmentu z Hean. W ogóle cały makijaż jest zrobiony Heanem i jestem zachwycona podkładem. I pigment mam na oczach krystal, ale nałożyłam go w taki dosyć charakterystyczny sposób na mokrą bazę, także będziecie mieli to wszystko na filmie. Bardzo mi się podoba. Teraz zmywam pomadkę, ponieważ będę nagrywała rolkę. Taki trend z Instagrama, gdzie mieszamy pomadki N Y Xa. Niestety nie mam niebieskiej. Zobaczymy z innymi kolorami, co mi wyjdzie. No i nagrywanie skończone. Myślę, że na dzisiaj już wystarczy. Jeszcze na koniec sobie zrobiłam takie fajne combo. Dałam tak, taki balsam, tint do ust i umoczyłam go dosłownie w tym pigmencie, który mam na oczach i dał, to jest ten Hean Crystal zero trzy i on daje taki efekt. No czy to nie wygląda bosko? Mm. I rzęsy robią robotę, wiecie, nie muszę ich robić, nie muszę ich malować. Także spoko sprawa. No, ja kochani, co, zmywam te usta, bo nie będę przecież chodzić w takich, wiecie, pigmentowych, różowych warach. Oczy sobie jeszcze zostawię, żeby się nacieszyć. Może Darkowi pokażę, właśnie, pokażę mu makijaż.
Cześć, jestem czerwony troszkę. O, jak fajnie, jak milusio. Czy nie popsuje makijażu?
Jak, co sądzisz o moim makijażu?
No, bardzo ładnie.
Pięknie, co?
Mhm.
Jestem zadowolona.
Jak tam było na siłowni?
A z męża jesteś zadowolona trochę czasem?
Trochę jestem. Trochę jestem.
Mam ochotę zjeść kurczaka z makaronem.
<laughs> Niestety nie ma. Dzisiaj zamówiłam ci kaczkę z ryżem.
I mam problem, kurczę, firmowy, bo yy, w Uberze mi się jakiś program nie włączył, bo mamy program taki ustalony, że każdy może jechać i to wszystko nam później podlicza na fakturę i jakiś program się nie włączył, bo oczywiście mieliśmy dwa, biznes i nie, biznes i firmowy.
W sensie pracownicy. No. Prywatne.
I ja myślałem, że ten biznes to idzie na firmowy.
Mhm. I co?
I się okazało, że płaciło kartą firmową, nie, tylko zeszły miesiąc.
I cały czas nie było faktur? Od kiedy? O kurde, ale i tak do tyłu jesteśmy.
Płaciło, tak, płaciło kartą firmową, a nie był program włączony dobrze.
No ale lipa.
Więc ja od razu wykasowałem wszystkie inne programy, jak tam były.
O kurczę, szkoda.
No, tam parę stówek, więc nie jest tak najgorzej, ale
No ale wiesz, właśnie księgowość trzeba zrobić, słuchajcie, przed naszym wyjazdem trzeba.
ja robię, już zrobiłem.
Robisz teraz?
Już zrobiłem, no.
Super, ja się jutro pewnie tym zajmę, albo dzisiaj później. Idę robić pazę.
Tak sobie myślę, żebym sobie nowy tatuaż jakiś zrobił.
Tak? Myślisz o tatuażu?
No, troszkę kosztuje dużo, ale fajnie. Chciałem sobie zrobić jakiś taki fajny. Może na nodze? Muszę pomyśleć co, bo musi mieć taki przekaz. A macie tatuaże?
Tak, przekaz. A twoje tatuaże mają przekaz oprócz tego z balonikiem?
Bo to córa jest. Ej, w ogóle widzieliście ten tatuaż?
Widzieli. To jest Darek i córa, jak miała trzy lata. No, moje słoneczko.
Takie włosy, ja nie miałem aż takich włosów wtedy, teraz może mam, ale no.
Teraz ci urosły, co?
I w ogóle się strasznie opaliłem na działce.
No.
No, naprawdę się opaliłem na działce. I nie mogę się doczekać wakacji naszych wspólnych.
No.
Będziemy tam dużo nagrywać, czy nie?
Myślę, że tak.
Bo my się z Karą zawsze kłócimy, że Karo mówi, nie nagrywam, mam wakacje.
Nie, ja lubię mieć dni wolne po prostu, że wiem, że ten, że jest a, Darek on, a ja nie.
A ja właśnie content.
Ja dużo do przodu nagram. Mam tyle filmów do przodu, że nie muszę się martwić o to. Dla mnie to jest najważniejsze, że jadę z taką spokojną głową, filmy będą dla was, nic nie ominiemy i teraz dodaję częściej, bo daję od poniedziałku do czwartku i później jeszcze niedzielę, bo piątki i soboty są słabe, także
Mhm. A pakujemy dzisiaj walizkę?
nie wiem, czy dzisiaj pakujemy. Ja idę robić pazę, słuchajcie. Idę robić pazę.
To idź rób paznokcie, ja kończę te faktury
Mhm.
i pójdę mm, po walizkę.
Gdzie pójdziesz? A myślałam, że chcesz gdzieś iść i się <laughs> se pójdę.
Se pójdę. Nie, pójdę po walizkę i ja zacznę, bo kupiłem sobie rzeczy jakieś z Zary na wakacje i zacznę je sortować, zobaczyć co tam mam, żebym mógł zabrać jakieś spodenki mam fajne, takie stare powyciągałem z szafy.
To daleko nie pójdziesz. No.
No, jakieś okulary z działki wziąłem. Mam jeszcze te espadryle.
Które są niewygodne.
No, łagodne na maksa one są.
Darek zawsze narzeka, że... Tak, które są wygodne? Te, co wczoraj miałeś?
To są te, nie, te takie płaskie, co z działki zabrałem.
Trampki? A, okej.
Szare i czarne.
Ja nie mogę na takich płaskich <laughs> chodzić, bo mnie nogi bolą.
Takie kapcie. Tak, tak. O, są super tam na plaży, jakby sobie chodził, to superowo.
Ej, czy pada, czy mi się wydaje? Jakoś tak...
Pada, bardzo mocno pada.
Co to w ogóle pada? Jakieś tak dziwne.
No, taka mrzawka. Taka holenderska pogoda dzisiaj.
Takie coś dziwne. To prawda. No, w Holandii w ogóle burze.
To uciekaj.
Wczoraj mama opowiadała, że burze straszne.
O, nawet nie wiedziałem.
Dobra. Papa, uciekam i idę robić pazy, bo słuchajcie, odrost jest.
Pa.
Trzy tygodnie temu robiłam równo z siostrą. O tak wygląda mój odrost trzytygodniowy.
Także idę sobie teraz, e, też jakieś jasne zrobię, bo chcę mieć do sesji tych, które będziemy robić na, na wyjeździe, też mieć jasne. Na stopach mam za to neon. Także idę sobie teraz spiłować. Piłowanie jest najgorsze. Nie lubię go. Opracowywanie i wszystko to jest najgorsze, ale nie mam jakichś takich, wiecie, strasznie dużych skórek, także muszę wszystko opiłować, zdjąć tą warstwę z, z wierzchu i będę kłaść coś podobnego. No i kochani, jedna rączka zrobiona. Uzupełniłam sobie pazy. Najbardziej nie lubię ściągać poprzedniej stylizacji. Także tu jest poprzednia, tu jest nowa. Piękna. Zrobiłam sobie taki fajny top na ten produkt Semilaka pięć w jednym. Także to jest super produkt do uzupełniania. No. Chciałam jasne właśnie, bo i tak jedziemy na wakacje, będziemy robić sesję, więc potrzebowałam jasnych pazów. Myślę, że ładnie wyszło. Ale druga ręka gorsza czeka mnie. Czasami robię tak, że robię na dwa dni. W sensie, że drugiego dnia kończę, robię drugą, ale dzisiaj muszę zrobić wszystko, postanowiłam, bo jutro nie mam na to czasu. Pretty, pretty, pretty. One będą pięknie wyglądały, wiecie co? E, w słońcu. Zobaczcie, jak to się świeci. Wspaniale. I zrobiłam je sama. Robicie sami paznokcie? Ja bardzo lubię robić, mnie to tak uspokaja. Oglądam sobie podcasty, słucham sobie różnych rzeczy i w międzyczasie robię pazy. Uff, skończyłam, kochani. Jest już prawie północ. Także tak godziny trochę przedziadowałam. Coś tam zjadłam i słuchajcie, coś tam oglądałam i to wszystko tak... Nie robiłam tego tak, wiecie, sprawnie jak pierwszej ręki, ale mam dwie ręce zrobione, piękne, naoliwkowane, wyfrezowane. Ja tak nie umiem sobie podjechać pod skórki, jak robią profesjonalistki, ale robię tak najlepiej, jak umiem. Więc jestem zadowolona z efektu, cieszę się, że sama umiem robić paznokcie. Robię tylko sobie. Mm, nie robię, wiecie, nikomu w rodzinie. To moje frezy, zabieram je teraz do czyszczenia. Wrzucam je do takiego płynu do sterylizacji. Ja nie mam autoklawu, ale wiem, że powinno się mieć, ale wiecie, na własne, na własny użytek mam właśnie płyn sterylizujący, taki jak używają w gabinetach. Także moje dzisiejsze frezy, to jest w ogóle świetny frez od Pauliny Pastuszak. Kupiłam go na Just Nails. Zbiera idealnie, po prostu tak fajnie piłuje. No i oczywiście frezy do skórek. Też wszystko mam Just Nails.
Dobra, mam nadzieję, że vlog Wam się podobał. Krótki, domowy. Jutro się będziemy jednak pakować. Myślałam, że dzisiaj, ale Darek w końcu zasnął. Przez tą pogodę w ogóle nic się nikomu nie chciało, bo zaczął padać deszcz. Także mm, nic dzisiaj w sumie nie zrobiliśmy <laughs> takiego. Byli rodzice, zjedliśmy właśnie dobry obiad. Później przyszła moja przyjaciółka, no i tak czas leciał. Także dziękuję Wam serdecznie za tego vloga. Widzimy się jutro w kolejnym buziaki.